Cześć, z tej strony Dodek. Z dzisiejszym dniem na moim kanale zaczynam nową serię Studniowe wyzwanie Dodka. Przez najbliższe sto dni będę wykonywał metodą drabinkową trzy ćwiczenia. Pompki, przysiady i podciągania w L-sicie. Wybrałem te ćwiczenia, ponieważ są one według mnie najbardziej uniwersalne i rozwijają wiele grup mięśni jednocześnie. Rzucając sobie to wyzwanie, mam na celu trzy rzeczy. Po pierwsze, poprawienie swojej aktywności fizycznej w okresie jesienno-zimowym. Pogoda w tym okresie nie sprzyja za bardzo treningom freerunningu, łatwiej stracić rozgrzewkę, jest mokro i ślisko, przez co nie trudno o kontuzję. Po drugie, chcę się dobrze przygotować do nadchodzącego sezonu freerunnerskiego. Chcę być silniejszy, skakać wyżej, rozwijając swoje mięśnie, odciążę troszeczkę stawy, przez co zmniejszę ryzyko kontuzji. Po trzecie, chcę sprawdzić, czy bez specjalnej suplementacji diety jestem w stanie zwiększyć swoją masę mięśniową, wykonując trzy proste ćwiczenia, które każdy może wykonać w domu, nie używając żadnego specjalnego sprzętu. Żeby sprawdzić, czy ćwiczenia dadzą zamierzony efekt, wykonałem maksymalną ilość powtórzeń wybranych przeze mnie ćwiczeń w jednej serii. Zmierzyłem także parametry swojego ciała. W tym momencie w klatce piersiowej mam sto centymetrów, w bicepsie trzydzieści dwa i sześć dziesiątych centymetra, w udzie czterdzieści dziewięć i siedem dziesiątych centymetra, a waży sześćdziesiąt osiem i pół kilograma. Co dwadzieścia pięć dni na moim kanale będzie pokazywał się film, na którym będziecie mogli porównać moje wyniki z poprzednim okresem. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!